Giewont jest szczególnym miejscem, jest to szczególne miejsce dla mieszkańców, dla turystów. To widać chociażby podczas codziennych wędrówek po górach, gdzie jednak większość turystów, spacerowiczów, ludzi związanych z górami, ale również i ludzi przypadkowych wędruje na ten Giewont. No jest to góra bardzo charakterystyczna, bardzo dobrze widoczna z Zakopanego, przykuwająca swoją urwistą ścianą. No jest to chyba najładniejsza góra w bezpośrednim otoczeniu Zakopanego. No a jako że przodkowie na tym Giewoncie postawili krzyż, no to jeszcze dodatkowo to robi jakieś takie wrażenie, taki symbol.
Przy tej budowie krzyża brał udział mój dziadek. Nazywał się Jasiek Gąsienica-Byrcyn, był przewodnikiem tatrzańskim, miał pierwsze wejścia, prowadził bardzo ciekawych ludzi tutaj w Tatry. No i przy okazji wziął se swojego syna, mojego ojca, co mu było na imię Stanisław, no i też jako młody chłopak, 14-letni, próbowali i wynosili i robili przy tym krzyżu. Bo ksiądz zarządził tak, że trzeba będzie ten krzyż zamówić w Krakowie, we firmie Góreckiego. Trzeba go by tu było przywieźć w elementach. Uskładało się tego krzyża 400 elementów. Krzyż miał 15,5 metra wysokości, a 2,5 metra był zakopany do Giewontu, do skały.
1819 kg. Tyle dokładnie ważyły elementy krzyża, który latem 1901 roku postawiono na Giewoncie. Był to krzyż jubileuszowy, mający upamiętniać przełom wieków. Inicjatorem jego budowy był proboszcz zakopiańskiej parafii ksiądz Kazimierz Kaszelewski. Górale pomysł przyjęli z entuzjazmem, choć jego realizacja nie była łatwa. 3 lipca po porannej mszy kilkusetosobowa grupa rozpoczęła wnoszenie elementów na szczyt.
Pamiętam opowieści mojego ojca, u którego się zbierali koledzy jego, którzy byli przewodnikami, bo to tak tu w naszych rodzinach góralskich zawsze jest, że jak się budowało chałupę, albo się miało wolnego czasu, to się szło do takiego człowieka na posiady. I na tych posiadach się uchwaluje o bardzo fajnych rzeczach, o tradycjach. Przekazuje się to następnym pokoleniom, co by te dzieci przyszłe, czy wnuki nie zapomniały o tym, że był taki jegomość, co zrobił dużo dobra. Nie ino krzyż. I jesteśmy z tego bardzo dumni, honorni, że ten ksiądz u nas był. Ksiądz Kazimierz Kaszelewski, prawda?
We wnoszeniu elementów krzyża na szczyt wzięło udział aż 250 osób. Początkowo żelazne części konstrukcji, a także 400 kg cementu i ponad 20 płóciennych konewek wody umieszczono na 18 wozach konnych. Dokładna lista uczestników wyprawy nie istnieje. Wiadomo jedynie, że większość prac ziemnych wykonał Jakub Gąsienica-Wawrytko. Ale jest niemal pewne, że swój wkład w budowę krzyża miała prawie każda z zakopiańskich rodzin.
Krzyż ważył całe części, to było 1800 kg, to dość dużo. Trzeba było wynieść wodę, trzeba było wynieść piasek, cement.
Wozy uczestniczyły w wyprawie dopóty, dopóki konie były w stanie ciągnąć ciężar w górę. Gdy dojechały do tak zwanego piekiełka, okazało się, że nie sposób dalej korzystać z transportu konnego.
Górole, wychowani w takich ciężkich warunkach, które se sami wybrali, chcieli pokazać zawsze są no lepsi. Nie ino w robocie, bo i w tańcu, w śpiewie, w muzyce. I chcą pokazywać też, że są jedni z najlepszych w wierze Chrystusowej. I bez to postawili i krzyż na Giewoncie, co by był takim ukoronowaniem tej religijności. Nasi dziadowie z całymi rodzinami stawiali ten krzyż po to, co by był jeszcze bliżej nieba jak ten Giewont. By mieli bliżej do Pana Boga.
Górale przeładowali ciężar na swoje ramiona i nadal uparcie podążali do celu. Ksiądz Kaszelewski pomyślał nie tylko o duchu, ale i o ciele i zadbał, by pomóc strudzonym tragarzom. Mogli gasić pragnienie nie tylko wodą. Na wyprawę zabrano również 3 antałki piwa oraz 22 litry wina. Już około godziny 11 udało się dotrzeć pod szczyt Giewontu. Ksiądz Kaszelewski skrupulatnie zanotował w jednym z listów najważniejsze informacje dotyczące nowej konstrukcji. Krzyż wystaje nad skałę 15 metrów, ramię poprzeczne na 5,5 metra. W przecięciu ramion jest tarcza z blachy, a w niej wycięty napis, jaki Ojciec Święty dla krzyżów jubileuszowych sam ułożył, a który opiewa: Jezusowi Chrystusowi, Bogu, w 1900. rocznicę przywrócenia przez Niego zbawienia. Waga krzyża wynosi 1819 kg. Koszt wykonania, wykucia jamy w skale i zmontowania krzyża wyniósł 735 złotych reńskich.
I nieraz się idzie ku temu krzyżu, co by się tak zadumać czasem, jak się wyjdzie z wycieczką, gdzie się przeczyta ten napis, że to jest na przełomie wieków pobudowany, te słowa, co piszą na tej tam tablicy, prawda, no to jest zawsze trochę za sobą ściśnie, jakoby nie ścisnął. <laughs> No.